Hej, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jak bardzo ważne jest wybranie, zdecydowanie się na zawód, biznes, miejsce, metodę, jakąkolwiek wybierzecie do tego, żeby zarabiać pieniądze. Chodzi mi o to, żebyście sobie uzmysłowili, że miejsce i to, czym się będziecie zajmować, będzie bezpośrednio wpływać na wasz stan emocjonalny, czyli waszą energię. I teraz, jeżeli jesteście w miejscu, które totalnie nie jest z waszej bajki, w otoczeniu ludzi, którzy totalnie do was nie pasują i wy permanentnie czujecie stres, lęk, niewygodę, czyli jednym słowem nie czujecie się dobrze i szczęśliwie, to generujecie bardzo mocno i uzależniacie się od tego stanu. Mało tego, wasze komórki zapisują ten stan chemicznie i fizycznie. To jest przecudne. Kiedyś się o tym dowiedziałem, że każda komórka ma możliwość zapisywania stanu emocjonalnego swojego właściciela, czyli organizmu naszego. I teraz z poziomu serca naprawdę polecam Wam skupić się na tym, czy to, co robicie dzisiaj, na co dzień, godzina po godzinie, minuta po minucie, sprawia, że jesteście szczęśliwi i zadowoleni. Bo to będzie przekładało się na całe wasze życie. Nie ma czegoś takiego, że 8 godzin jestem tam, gdzie w miejscu, którego nienawidzę i z szefem, i ludźmi, których nie toleruję, a później przychodzę do domu i jest wszystko wspaniale. Przenosicie to, bo generalnie wchodzicie w energię, wchodzicie w wibrację, która powoduje, że te konsekwencje ewidentnie są później w waszym prywatnym życiu. Cierpi na tym rodzina, cierpią na tym wasze relacje, dlatego bardzo polecam zweryfikować, czy moje miejsce, gdzie zarabiam pieniądze i sposób, w jaki to robię, już dzisiaj generuje szczęście, a nie dopiero jak zarobię ten milion, 100 czy miliard. Bardzo ważna podpowiedź, kto ma skorzystać, ten skorzysta. Trzymam kciuki i samych pozytywnych wibracji. Cześć.